Cześć! Ostatnio was poprosiłem, żebyście zadawali pytania do Q and A na karcie społeczności, więc dzisiaj na niektóre odpowiem. W której klasie jesteś? Chodzę do siódmej klasy. Myślałem, że będzie ciężej, ale mamy lekcje online, więc no. I czy w przyszłości kiedyś może planujesz iść na studia? Na razie to nie wiem, co będzie w przyszłości. Ja nawet nie wiem, do jakiego technikum czy liceum chcę iść. W jakim programie robisz filmy? Animacje robię w Blenderze, a muzykę i jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy robię w Kdenlive. Oba są darmowe. Czy masz jakieś zwierzę domowe? Tak, mam psa maltańczyka, który nazywa się Pimpek. Moi znajomi bardzo się śmiali, że ma tak na imię. Planujesz pokazać twarz? Nie, na razie nie. Miałbym wtedy uczucie, że cały czas ktoś na mnie patrzy. Ile masz lat? Mam czternaście lat i kończę je dopiero we wrześniu, ale... Ale, ale czternaście brzmi doroślej niż trzynaście. Mam czternaście rocznikowo lat. Jak masz na imię? Mam na imię Michał. Czy lubisz animować? Nie. Codziennie rano wstaję, siedzę przed komputerem przez sześć godzin, cały czas myśląc o tym, jak bardzo nienawidzę tego, co robię. W jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w zachodniopomorskim i mam wrażenie, że jak myślisz o województwach, to nigdy nie przychodzi ci do głowy zachodniopomorskie. Bardzo mało osób mówi o tym województwie, więc za każdym razem, kiedy, nie wiem, widzę je w podręczniku od geografii, to mam takie: wow, wreszcie ktoś coś o nim powiedział. W jakie gry grasz? Gram w Call of Duty, Minecrafta i coraz częściej w Ratcheta i Clanka. Ostatnio bardzo mi się spodobał. Co lubisz jeść? Lubię jeść pizzę, tak jak wszyscy. Czemu gadanko? Siedziałem przed komputerem i miałem takie: okej, muszę wymyślić jakąś nazwę. I potem napisałem pierwsze, co mi przyszło do głowy. Skąd masz tyle subów? Pożyczysz trochę? Nie wiem, skąd mam tyle subów i nie, nie podzielę się, przykro mi, Kriski. Jak się robi wodę? O, mówisz o H dwa O? No, no to słuchaj. Bierzesz dwa wodory, tlen, składasz to w całość i wychodzi ci H dwa O, czyli woda. Jakie są twoje ulubione gry komputerowe i planszowe? Gry komputerowe, tak jak mówiłem, Ratchet i Clank, Minecraft oraz Call of Duty, a planszowe to myślę, że Monopoly, ale ta polska wersja. Na jakim tablecie robisz swoje animacje? Czekaj, zaraz sprawdzę. Na chujonie H jeden jeden sześć jeden. Jak myślisz, kto jest lepszy, Xbox czy Sony? Myślę, że Sony jest lepszy od Microsoftu, ale też bardzo lubię Nintendo. Dziękuję za pytania i subskrypcje i do zobaczenia.